Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Ja mam wiadomość, nie zgadniesz.
Ja mam przerażającą.
Ja mam na chochlewa. Ja mam wiadomość na chochlewa, a ty?
Ja mam na pół chochlewa, to w takim razie...
No to przejdźmy przez pół chochlewa do mojego pełnego.
No dobrze.
Zapowiedzieć twojego pół chochlewa?
To bardzo cię proszę, zapowiedz mojego półchochlewa.
Proszę państwa, to jest rzadka informacja, że o 8:13 następuje półchochlew!
Otóż
Nie znam drugiego takiego radia. <laughs> Nigdy nie było i nie będzie. Że ten chochlew przejdzie do historii.
katastrofa atomowa w Japonii niestety zatacza coraz szersze kręgi. W jednym z japońskich gospodarstw leżących 30 kilometrów od zamkniętej strefy wokół elektrowni urodził się królik bez uszu się urodził!
Smary. Szok! Boże!
Biedne, kalekie zwierzę dołącza do wielkiej, chciałoby się powiedzieć, polskiej rodziny księży bez sumienia, aktorów bez talentu i 50-latków bez rodziny i kręgosłupa moralnego.
Talentu. Dobrze, że on nas nie słyszy. <laughs> Ten królik.
Ten 50-latek?
Nie, ten królik.
<laughs> Aha, okej.
Ja mam wiadomość naprawdę na pełnego chochlewa, ale umówmy się, że ja...
Proszę, jest pełen chochleb w Polskim Radiu ESKA Rock tuż przed informacją podaniem.
Może zrobimy tak, że ja zapodam zajawkę, a potem dopiero po muzyce rozwinę, dobrze?
Dobrze, bardzo, bardzo, bardzo cię proszę.
Zapowiedz.
Proszę Państwa, na pełnym chochlewie, który nastąpił zaraz po półchochlewie, nastąpi informacja o zajudzenie, które będzie poprzedzeniem tego, co nastąpi po muzyce w Polskim Radiu ESKA Rock. Proszę!
To już teraz.
Tak, to.
Prezes PiS tryska przy kobietach.
Oj nie.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.